Dziś wiele uwagi poświęca się tematowi Krymu. I to się zgadza, bo Krym jest ukraiński i nigdy z niego nie zrezygnujemy. Nie zapomnimy, że wojna rosyjska z Ukrainą rozpoczęła się wraz z okupacją Krymu. Rosja zamieniła nasz półwysep, który zawsze był i zawsze będzie jednym z najlepszych miejsc w Europie, w jedno z najniebezpieczniejszych miejsc w Europie. Rosja sprowadziła na Krym represje na wielką skalę, problemy środowiskowe, beznadziejność gospodarczą i wojnę. wojnę. Być może historycy pewnego dnia ustalą, ile osób zginęło w wyniku użycia przez Rosję Krymu do terroru. Dziesiątki tysięcy, setki tysięcy? Od Ukrainy i Gruzji po Syrię i bardziej odległe regiony. Obecność rosyjskich okupantów na Krymie stanowi zagrożenie dla całej Europy i globalnej stabilności. Region Morza Czarnego nie może być bezpieczny, gdy Krym jest okupowany. W wielu krajach na wybrzeżu Morza Śródziemnego nie będzie stabilnego i trwałego pokoju, dopóki Rosja będzie mogła wykorzystywać nasz półwysep jako bazę wojskową. To rosyjska wojna przeciwko Ukrainie i przeciwko całej wolnej Europie rozpoczęła się na Krymie i musi zakończyć się na Krymie. Jego wyzwoleniu dziś nie można powiedzieć, kiedy to nastąpi, ale stale dodajemy niezbędne składniki do formuły wyzwolenia Krymu. Uruchomiliśmy Platformę Krymską, kluczową platformę dyplomatyczną do pracy nad wyzwoleniem Krymu. Platforma Krymska będzie działać ponownie w tym roku. Już przygotowujemy ten szczyt. Temat krymski rozbrzmiewa na wszystkich międzynarodowych platformach, na których dyskutowana jest wojna rosyjska przeciwko naszemu krajowi. Historia globalnej reakcji na zajęcie Krymu przez Rosję, a właściwie jej brak, jest obecnie jednym z najlepszych argumentów za zaostrzeniem sankcji. Wobec Rosji. Świat zaczyna zdawać sobie sprawę, że popełnił błąd w 2014 roku, kiedy postanowił nie reagować z pełną siłą na pierwsze agresywne kroki Rosji. I oczywiście zwracamy należytą uwagę na walkę o prawa i sprawiedliwość historyczną dla rdzennych ludów Ukrainy, dla Tatarów Krymskich, Karaimów i Krymczaków. Dziś, w Międzynarodowy Dzień Ludów Tubylczych Świata, naprawdę mamy coś do powiedzenia. Latem ubiegłego roku przyjęto ustawę podstawową rdzennej ludności Ukrainy. Ustawa ta uznaje prawa ludów tubylczych i organów przedstawicielskich ludów tubylczych. Ukraina jest państwem wielonarodowym. Na naszej ziemi od wieków żyły i żyją tutaj różne wspólnoty narodowe, ale większość z nich ma doświadczenie w tworzeniu państwa poza Ukrainą. Nasze państwo wywodzi się z ludów, których kultury i aspiracje narodowe ukształtowały się na Krymie. Dlatego, kiedy pracujemy na rzecz wyzwolenia Półwyspu, walczymy o przywrócenie integralności terytorialnej naszego państwa. I walczymy o powrót ojczyzny rdzennej ludności Ukrainy. Wierzę, że tak będzie. Wiem, że wrócimy na ukraiński Krym. I jestem wdzięczny wszystkim naszym partnerom i organizacjom międzynarodowym, które nam w tym pomagają. Na ujawnienie wszystkich szczegółów jest jeszcze za wcześnie, ale w tym roku działalność Platformy Krymskiej będzie nie mniej znacząca i reprezentatywna niż w latach ubiegłych, kiedy odbył się pierwszy szczyt w Kijowie. Format będzie inny, ale wartość będzie jeszcze większa. Przygotowujemy nowe rozwiązania dla ochrony i pomocy w realizacji praw rdzennej ludności Ukrainy. Przygotowujemy też programy ożywienia gospodarczego naszego Krymu po jego wyzwoleniu spod okupacji. Cóż, najważniejsze jest to, że wspieramy nasze siły zbrojne Ukrainy, nasz wywiad i wszystkich, którzy walczą o wyzwolenie naszej ziemi i odparcie rosyjskiej inwazji kolonialnej. Od obwodu Charkowskiego po Hersoń, od Doniecka po Energodar, od Stacji Ługańskiej po Jałtę, od Berediańska po Nowofiedorowskę. To wszystko części naszego kraju. To Ukraina która będzie całkowicie wolna. Dziś podpisałem nowy dekret o nagrodzeniu naszych obrońców. 182 kombatantów otrzymało oznaczenia państwowe. Łączna liczba nagrodzonych żołnierzy ukraińskich przekroczyła już 26 tysięcy od 24 lutego. Dziękuję wszystkim, którzy bronią Ukrainy. Wieczna chwała wszystkim walczącym o wolność. Sława Ukrainie!